Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czekają jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku.
Wszystko gotowe, mistrzu. Tak jak zaplanowaliśmy, zespół Paradisi będzie grał w pucharze.
Wiem, że spotykasz się z Markiem. Chyba już zapomniałaś, że mamy inny plan i musimy się go trzymać.
Nic już nie mów. Błagam cię, Mark. Nie próbuj mnie szukać.
Arch, ostatnio ludzie zaczynają plotkować na nasz temat. Nie możemy się dłużej spotykać.
Achito, martwi mnie jedna rzecz. Półfinał tuż tuż, a Trana ciągle z nami nie ma. Co on ci dokładnie powiedział?
E, że musiał wyjechać na kilka dni i że to dla niego bardzo ważne.
To Lord Feniks! Ale sensacja!
Sony, Sony, puchar! Nie pozwól, żeby Harris umieścił w nim multiflux. To bezpowrotnie zniszczy wszystkie fluksy w całej galaktyce.
To multiflux. Mistrzu Simbra. On...
Przed nami kolejne wyjątkowe spotkanie. W dzisiejszym półfinale Snow Kids zagrają przeciwko drużynie Xenons.
Wszyscy razem.
Xenons są w posiadaniu piłki.
Rocket goni rywala. Musi jednak uważać, żeby nie zostawić luki w obronie Snow Kids. Widać gołym okiem, że Xenons grają zrywami. Przyspieszają, zwalniają, zmieniają rytm gry i zmuszają Snow Kids do chaotycznej bieganiny. Xenons wiedzą, że najsłabszym ogniwem obrony Snow Kids jest Rocket. O! Jego małe doświadczenie i ogromny wysiłek, jaki włożył w ostatnie mecze, nie pozwalają mu godnie zastąpić Trana.
Nie powinno mnie tu być. Co ja zrobiłem?
Eh? Wyluzuj! Przecież na razie jest zero zero.
Kiedy będziemy na miejscu?
Cii, dolatujemy do Genesis. Uwaga, przełączamy się w tryb niewidzialny.
I po co były te nerwy? Jeszcze tylko małe utrudnienie.
O czym ty mówisz?
O tym.
O, nie wyłączajcie mi meczu!
May gra zachowawczo. Rezygnuje z wykonania wślizgu, co mogłoby ją wyłączyć z akcji. Micro Ice, potrzebujemy cię na obronie!
Xenons cały czas będą próbowali wybić was z rytmu. Nie dajcie się zaskoczyć. Pełna koncentracja.
Arch, Rocket bardzo szybko traci siły.
Hmm.
Panowie, jak najszybciej zawieźcie Klampa i Trana na stadion i wracajcie. Mamy jeszcze sporo roboty.
Nie zostaniecie?
Nie, musimy zawieźć Brimsimbrę do Stowarzyszenia Fluxa i opowiedzieć im, co odkryliśmy. A ty zajmij się wymyślaniem antymultifluxa.
Dobry pomysł. Musimy działać szybko.
A co zrobimy z nim?
To co zwykle. Wyczyść pamięć operacyjną.
Au! Moje wąsy, jesteście dla mnie okrutni! Hmm? Jestem wolny! <laughs> Z moją wiedzą bez problemu zdobędę nagrodę Galaktycznego Dziennikarza Roku!
Przykro mi, Hash, ale odłóż marzenia na później.
Szybko! Muszę zdążyć na końcówkę meczu!
Wyluzuj, znam kilka fajnych skrótów. Będziemy tam w mgnieniu oka.
Tylko nie szalej. Nigdy tym nie jeździłem!
Jeżeli chodzi o posiadanie piłki w drugiej połowie, to drużyna Xenons wyraźnie góruje nad rywalem.
Ich strategia jest bardzo prosta. Próbują uśpić rywala, co chwilę zmieniając tempo akcji. W końcu to przyniesie skutek.
Monty, to twój pierwszy dzień pracy w drogówce, więc będę ci mówił, co masz robić. Zobaczysz, dziś będzie spokojnie.
Co teraz robimy, Cassius?
A jak myślisz?
Bennett, chyba mamy towarzystwo.
Spoko, zaczynałem już się nudzić. Gaz do dechy!
To można jechać jeszcze szybciej?
Xenons utrzymują się przy piłce. Lur rozpoczyna swój pokaz. Uwaga, przymierza się do strzału. Gol! Fantastyczna bramka Lura!
Błagam. Nie chcę fasolki.
Pliki skopiowane. Pliki usunięte.
Xenons cały czas utrzymują się przy piłce.
To było do przewidzenia. Przecież nie zmienili taktyki.
Ej, spadaj koleś, to moje terytorium.
E, co jest grane? Co ja tu robię? To nie mój kontener. Pamięć jest pusta? Hmm. Hej, cały dzień się obijałem. Muszę zdobyć jakieś fotki.
I lepiej już tu nie wracaj, frajerze.
Tie atakuje dwóch rywali. Bajeczny zwód T i rywale są wkręceni w murawę. Co za akcja!
Dalekie podanie do Marka. Przechwyć piłkę! Przechwyć piłkę!
Niesamowite! Lur wyrósł spod ziemi. Xenons wymieniają między sobą podania. Całkowicie zdominowali tę grę.
Ta dwójka zaczyna mnie irytować. Arti, spróbuję ich zgubić.
Czyściutkie.
Klamp, trzymaj się mocno!
I co teraz, Cassius?
Odbierzcie im piłkę.
Snow Kids atakują piłkę z dwóch stron.
Zawodnicy Xenos nie wiedzą, co się dzieje.
Rocket pędzi na bramkę. Jak się skończy ta akcja? Niesamowita kombinacja zagrań Snow Kids kończy się wspaniałą bramką May. To się nazywa gra zespołowa.
Nareszcie. Dzięki za podwózkę.
Powodzenia w meczu! Hej, masz to wygrać!
Hej, jesteśmy, Klamp. Hej. O.
Mamusiu.
Co jest, kochani? Nie martwcie się, pokonamy ich. To sprawa życia i śmierci, prawda? A tak w ogóle, gdzie jest Arch?
Eee,
Chłopcze, dlaczego się spóźniłeś?
E, cześć, trenerze.
Przebieraj się, masz pomóc zespołowi.
Cóż za niezwykły mecz. Bardzo ciężko jest wskazać faworyta.
To prawda, w pierwszej połowie Xenons pokazali niesamowitą umiejętność gry podaniami, ale Snow Kids zdołali przetrzymać napór przeciwnika i wyrównali tuż przed przerwą.
Jak odpowiedzą Xenons, czy Snow Kids podejmą walkę także w drugiej części spotkania? Dowiemy się już za chwilę. Transmisję komentować będą oczywiście Kali i Artegor.
Gratulacje. Widzę, że wszyscy dotarli na czas.
Bardzo cię przepraszam, Arch. Tran pojechał za mną <clears throat> na Shiloh, ale był bardzo pomocny, przysięgam.
Na boisku też go bardzo potrzebowaliśmy. Jego głównym zadaniem jest gra dla Snow Kids. No nieważne, skoro już tu jesteś, skupmy się na meczu.
Sydney, przygotuj moje laboratorium. Mamy sporo pracy. Naprawdę sporo.
Ale jak to? Tia pozbyła się piłki.
Brutalny faul gracza Xenons. Wszystko przez złe ustawienie kolegów z drużyny.
Rocket, maksymalna koncentracja. Wykonasz rzut wolny, a potem zdejmuję cię z boiska. Za chwilę wejdziesz za Rocketa. Tran, to będzie walka o miejsce w wielkim finale. Pokaż, jak się gra w piłkę w spotkaniu o wszystko.
Wiem, jak to rozegramy. Wypróbujmy zagranie, które ćwiczyliśmy w holotrenerze.
Czyli rozegrasz to z Markiem?
Pilnujcie Marka! Blokujcie strzał!
Cudownie wykonany stały fragment gry. Snow Kids prowadzą dwa do jednego.
Strzelca bramki Rocketa zastąpi na boisku Tran.
Pokaż klasę, Tran. Czeka nas miejsce w wielkim finale.
Chyba mamy mały problem. Spójrz, co znalazł nasz koci przyjaciel.
Co? Sonny Blackbones wrócił na Paradizję? Feniks? On żyje? Myślałem, że się nim zajęłaś.
To niemożliwe. On nie mógł tego przeżyć.
Przeklęci piraci. Feniks i Blackbones na pewno spróbują dotrzeć do drużyny Paradisji i popsuć moje plany. Hmm. <laughs> Jeśli ukryję nasze zawodniczki, to piraci nic nie zdziałają. Uruchom tryb twierdza.
Tak jest. Wracajcie do hotelu. Przełączcie się na tryb twierdza.
Niewiarygodne! Tran walczy o każdą piłkę. Dosłownie o każdą piłkę.
Golti! Moja szkoła!
Ech, Artegor, powinniśmy być bezstronni.
Nie dzisiaj.
Jakie to uczucie dostawać baty?
<laughs> Bardzo śmieszne. Big Noise!
Wtopa.
Ahito wykopuje piłkę.
To koniec meczu. Snow Kids awansują do finału. Powtórzę, Snow Kids zagrają w finale. Co za niespodzianka!
Przyznasz, Barry, że to był szalony mecz. Waleczni Snow Kids w pełni zasłużyli na miejsce w finale.
Xenons zostali pokonani ich własną bronią.
Ciekawe, kto dołączy do Snow Kids w finale. Drużyna Paradisi czy Elektras? Artegor, jakie są twoje wrażenia z meczu?
Przepraszam, ale chciałbym poświętować z przyjaciółmi.
<laughs> Wygraliśmy!
Zagramy w finale!
Byliśmy niesamowici!
Snow Kids, dziękuję. Jestem z was bardzo dumny. Trzeci raz z rzędu doszliście do finału. Odnaleźliście w sobie ducha walki i pozbyliście się uprzedzeń. Brawo, możecie być z siebie dumni.
Miałeś szczęście, braciszku, że wróciłeś w samą porę.
Ech, jestem wykończony. Muszę się zdrzemnąć.
A, dzisiejszy świat stanął na głowie.
I znowu muszę taszczyć sam cały sprzęt. Nic się nie zmieniło. Nic. Ha, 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 ha! Harvey? Sy, sy, Sydney? Harvey, jak ci się podobały wakacje na Paradisi? Jakie wakacje? Widzę, że ktoś inny tu sobie urządził wakacje, ale bajzel.
Hej, nie widzę tu Klampa.
Został w hotelu. Miał jeszcze parę spraw do załatwienia.
No dobra. Zobaczmy, co my tu mamy.
Witaj, Maju. Tia powiedziała, że chcesz ze mną coś przedyskutować.
Przesłuchiwałam oszustów, którzy podszywali się pod rodziców Sineda.
A tak, słyszałem o tej przykrej sprawie.
Udało mi się z nich wydobyć, że biologiczni rodzice Sineda żyją. To prości osadnicy ze strefy siedemnastej. Mieszkają na odludziu i nigdy nie słyszeli o czymś takim jak Galactik Football. Nie mają pojęcia, że ich syn, który miał zginąć w wojnie fluksów na Askaronie, nadal żyje. Para oszustów podle wykorzystała rodziców Sineda, ukradła im dokumenty, a potem zostawiła ich samych sobie.
To straszna historia.
Biologiczni rodzice Sineda nadal żyją w strefie siedemnastej, a ja mam tam ograniczone możliwości. Dlatego potrzebuję pomocy, panie ambasadorze.
Rozumiem. Zobaczę, co da się zrobić.
Co jest? Adim, sama powiedziałaś, że nie możemy się spotykać.
Powiedziałam też, że cię kocham.
No, to będzie sensacja roku. Au, au, Haszarki, król sensacji! Au. Wyglądają słodko, prawda? Krążyło na ich temat wiele różnych plotek, ale mnie plotki nie interesują. Ja żyję wyłącznie prawdą. Oto ona. Zastanawiam się, czy pucharem rządzą układy? Hmm? Byłoby naprawdę fatalnie. Oglądaliście sensację Hasza Szarkiego. Sprawdzone i potwierdzone.
To niedopuszczalne.
Telewizja trąbi o tym od rana. Słyszała o was praktycznie cała galaktyka. To może mieć fatalne skutki dla Pucharu i Ligi.
Adim, musisz szybko podjąć decyzję.
Sprawa nie może dłużej czekać.
To wydarzenie wstrząsnęło całym światem Galactik Football.
Snow Kids znaleźli się w centrum uwagi, choć sami nie są winni. Tak zwany taksówkowy romans może im poważnie zaszkodzić, jeśli sprawa nie zostanie wyjaśniona. Drużynie Snow Kids grozi nawet dyskwalifikacja z rozgrywek.
Snow Kids nie byli w żaden sposób faworyzowani w turnieju.
Moim zdaniem mamy tu do czynienia z oszustwem.
Nazywa pan Snow Kids oszustami? Jak pan śmie?
Au, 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 au.
Arch, co tu jest grane? Grozi nam dyskwalifikacja? Przecież to jakieś nieporozumienie.
Przykro mi, Clamp. Nie chciałem stawiać cię w takiej sytuacji.
Nie możesz czuć się winny. Nie pozwolimy sobą manipulować. Będziemy walczyć. Masz prawo wiązać się z kim chcesz. Nawet z Adim.
Dzięki, Clamp. Muszę jednak podjąć decyzję. Tak czy siak będzie ona bardzo bolesna.
Faworyzowano nas? To najgłupsza rzecz, jaką ostatnio słyszałam.
Ludzie mają nas za oszustów.
Ach,
wszystko przez tego Hasza Szarkiego. Sprzedałbym mu takiego kopniaka, że poleciałby na inną galaktykę.
Moim zdaniem to nie w porządku. Arch ma prawo kochać kogo tylko chce. Nikt nie może mu tego zabronić.
Co się stało? Powiedziałam coś nie tak? Drodzy Państwo, ostatnio zbyt wiele uwagi poświęca się romansowi Archa i Adim. Ja jednak chciałabym się dowiedzieć, co się dzieje z drużyną Paradisi, która skutecznie unika kontaktu z mediami. Znajdujemy się właśnie pod ich hotelem.
Nina! Nina! Muszę to wiedzieć. Nina, kocham cię. Nina, dlaczego?
Och, Mark.
Nina!
Sonny, jesteśmy ci ogromnie wdzięczni za to, że przywiozłeś nam Brim Simbrę. Jego wspaniały duch będzie teraz z nami. Już na zawsze.
Mistrzu, zdobyliśmy Multiflux, a Clamp pracuje właśnie nad skutecznym sposobem powstrzymania Harrisa.
Brim Simbra miał rację. Puchar jest w niebezpieczeństwie.
Ale jak to? Przecież dopóki puchar nie trafi na Genesis, Harris nie może nic z nim zrobić.
Drużyna Paradisi. Może ją wykorzystać do pomocy. To cyborgi i mają w sobie multiflux.
Cyborgi?
Jeśli wygrają turniej, będą mieli dostęp do pucharu.
Jeśli Multiflux dostanie się do pucharu, w całej galaktyce będziemy mieli do czynienia z rezonansem. Wszystkie fluksy zostaną zniszczone. Posiadając Multiflux, Harris będzie najpotężniejszym człowiekiem w galaktyce.
W następnym odcinku Galactik Football. Chciałbym wam przekazać, że ostatnie wydarzenia zmuszają mnie do rezygnacji z funkcji trenera.
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio M R Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Udział wzięli Iwona Rulewicz, Robert Tondera, Stefan Knothe, Adam Bauman, Józef Mika, Cezary Kwieciński, Katarzyna Łaska, Julita Kożuszek-Borsuk, Tomasz Błasiak i inni.